Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnej części serii dotyczącej sportów siłowych. Dzisiaj omówię Wam dyscyplinę, jaką jest armlifting, i będzie to w pewnym sensie uzupełnienie grip sportów. Zapraszam. Wszystkie konkurencje chwytne zawierają się właśnie w armliftingu, ale dodatkowo w armliftingu występuje taka konkurencja jak strict curl, która oprócz testowania siły chwytu testuje siłę ramion. Polega ona na ugięciu sztangi wyłącznie z wykorzystaniem siły Waszych ramion i przedramion, w tak zwanej formie ścisłej, w oparciu o ścianę. Między federacjami istnieją różnice co do pozycji, jaką zawodnik musi przyjąć. W najbardziej restrykcyjnej federacji IPA, gdzie wykorzystuje się prosty gryf, do ściany muszą przylegać całe plecy i potylica. W innych federacjach, gdzie stosuje się gryfy mocniej łamane, wystarczy, że do ściany przylega góra pleców i pośladki. Często na różnych wydarzeniach sportowych stosuje się również gryfy typu fat bar do testowania zarówno siły ramion, jak i przedramion. Czasami w formie bardziej zabawy występują też zawody, w których zawodnicy nie muszą opierać się o ścianę, ale również nie chodzi w nich o to, kto jak największy ciężar zarzuci, jednak nadal testowana jest siła ramion. Jeżeli Ty chciałbyś jakąś dyscyplinę sportów siłowych trenować pod moim okiem, daj znać koniecznie i napisz do mnie w wiadomości prywatnej. Trzeba być silniejszym. Trzymajcie się. Do następnego.